Dzień dobry Państwu, jestem Kazimierz. Jesteśmy w Ocean City, Maryland i znowu udało mi się trafić na bardzo ciekawą okazję. Jest dzisiaj 15 czerwca 2014 i jest tutaj zjazd Straży Pożarnych z całej Maryland. I tutaj Państwu pokażę teraz, jakie przyjechały samochody strażackie. Przepiękne, nowoczesne, cudowne, na wystawę, wyszykowane na wszystkie sposoby, na wszystkie możliwości całego Maryland. Tutaj jest Rescue Volunteers, Honor King America's Bravest. Proszę zobaczyć, jak odszykowany Bell Alton. To jest miejscowość. Jak odszykowane, wybłyszczone, super na wystawę, idealne. Ferndale to jest gmina. Gmina albo miejscowość tam, gdzie Long Green. Nie tylko czerwone są, nie tylko czerwone, ale również są zielone. Proszę zobaczyć, jak wszystko błyszczy. Fantastycznie, syrena, lusterka. Tutaj całe to oprzyrządowanie, wszystko błyszczy. Srebrne, złote, zawory, liczniki. Naprawdę zachwycający widok. Tu jest drugi Engine 72 Potomac Heights Volunteer Fire Department. Też przepiękne tutaj cała ta tablica rozdzielcza podłączenia. Naprawdę zachwycające wszystko. Kolor czyściutkie, proszę bardzo, można się przejrzeć jak w lustrze. Tu jest z tyłu ten sam samochód, tu jest znowu od przodu. West Annapolis. West Annapolis. Tutaj przygotowują piknik. Zobaczcie, przecudowne te samochody. To jest przecudowne samochody. Engine 133 Rocky Ridge Volunteer Fire Corporation. Przepiękna tutaj motopompa z przodu do błyskawicznego podłączenia wszystkich węży, syrena, tu imponujący motor, kabina, no i kolor żółto-zielony, a tu kolor różowy. Proszę bardzo, nawet różowe kolory się spotyka. Nawet różowe kolory się spotyka.
Biały kolor, ciemnoczerwony, ciemnoczerwony. Przyjechał tutaj dziesiątki, a będzie jeszcze więcej. Jeszcze będzie więcej tych straży pożarnych. Tu jest wóz bojowy. Nie wiem na czym. A, breathing air. Powietrze do oddychania. Czyli to jest na wypadek eksplozji. Eksplozji albo chemikali. Shelbyville. Shelbyville. Tu jest tablica rozdzielcza do walki z pożarami, kiedy są chemikalie, kiedy mogą wydzielać się trujące związki. Tower, wieża. Proszę zobaczyć, kolor żółty, biały. Rescue Engine. Ratowniczy samochód. Czerwony kolor tutaj. Fantastic. A tu wiśniowy, jaki piękny kolor wiśniowy. Wiśniowy. Tutaj ciemnozielony kolor. Wiśniowy. Ciemnoczerwony, ciemnoczerwony. Ciemnoczerwony.
Tell them I'd put them in a compartment somewhere, and then we'll set them out tomorrow morning. Yeah, because there's no sense of laying them all out tonight because
Trappe, miejscowość Trappe, Maryland.
so I mean we need to figure out what we're going to have in there, and we'll just tuck it in the compartment.
Trappe Volunteer Fire Corporation. A tu jaka drabina.
Okay, Tom, I'll be right there. Yeah, Eric just got here. All right, buddy.
Teraz pokażę tą drabinę, jak odejdziemy troszkę, bo ona jest podniesiona. I Millville Volunteer Corporation. Millville. Jakie piękne samochody. Teraz pokażę tą drabinę. Drabinę. Proszę zobaczyć. Ale wysoka, nie wiem, 50 metrów może będzie. Ale wysoka. No i akurat leci bombowiec, bo tutaj były te pokazy. A akurat przylatuje ten bombowiec. Na pokazach tutaj. No, także przepiękne naprawdę wystawa. Na wystawę przygotowane te samochody.
So you're going to see some pretty interesting things come together. And that's why I said there's so many pieces in the puzzle to understand the scope of this.
Charleston. Charleston. Też z drabiną. Piękny samochód z drabiną. No, jeszcze raz pokazuję tą drabinę. Także dzisiaj jest pierwszy dzień. Rozpoczęcie tego zjazdu. Tu będzie jeszcze mnóstwo dojedzie samochodów. Także poniedziałek będzie zjazd, wtorek, środa, w środę ostatni dzień i w środę będzie parada. Parada, także koniecznie muszę tutaj przyjść w środę i nagrać tą paradę. Tu taki mniejszy wóz Princess Anne, miejscowość Księżniczka Anna. Princess Anne. Leonard Town. Leonard Town. Town. Piękne te samochody. Najładniejsze jakie mieli. Wyczyszczone, wybłyszczone. Tu będzie tysiące ludzi oglądać te samochody, podziwiać. Także muszą być przygotowane na najwyższy połysk. Na najwyższy połysk. Emergency, czyli ratowniczy, czarny kolor. Srebrny kolor. Washington County, Maryland. Mobile Command Center, czyli centrum dowodzenia. Centrum dowodzenia w razie akcji pożarowej. MES Fire Police, czyli policja pożarowa. Naprawdę samochody, naprawdę, naprawdę zachwycające, zachwycające, zachwycające. Jeszcze w kolejnych dniach dla Państwa zrobię filmiki, jeśli tu będzie coś ciekawego się działo. No i ten zjazd, ta konwencja, o, ladder, drabina, Life Saving Equipment, Wyposażenie ratujące życie. No i drabina. Proszę zobaczyć, jak nogi, podstawy, drabina. Nie pisze jaka wysoka, ale na pewno do 20 piętra dosięga. Tak, że tak to wygląda wszystko. Tu jest obok zbiornik ciśnieniowy dla miasta Ocean City. No, stacja energetyczna. Także tu wszystko razem. Wszystko razem. No. I tu się odbywa ten zjazd właśnie Convention Center. To jest centrum kongresowe. Jedno z największych w Maryland. Jedno z największych centrów kongresowych Maryland. Tam są sale, kilka tysięcy metrów kwadratowych. Wszystkie pięknie klimatyzowane. Wszystkie pięknie klimatyzowane. Tak. Że to na razie tyle. Na razie tyle. Pozdrawiam serdecznie wszystkich przyjaciół, znajomych, zainteresowanych z Wieruszowa, szczególnie kolegów ze Straży Pożarnych z Wieruszowa i z całego powiatu wieruszowskiego, ochotniczych Straży Pożarnych i Państwowych Straży Pożarnych. Pa, pa, bye, bye, thank you, do widzenia, pa, pa.